Nastał piękny grudniowy dzień. Nie ma deszczu, śnieg też nie sypie, już dawno wszystko się stopiło. No i pogoda jest na plusie. Słuchajcie, przy takiej pogodzie można wykonać prace ogrodowe. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Do jednych z prac ogrodowych, jakie można w grudniu wykonać, jest na pewno nawożenie naszych roślin, naszych bylin. W moim przypadku idealnym nawozem jest nawóz bydlęcy granulowany. Jest to wspaniały nawóz, który świetnie tutaj komponuje się z tymi roślinami, odżywia je, no i się bardzo dobrze rozkłada. To, że tutaj dużo wcześniej po ogrodzie porozsypywałam trawę, czyli zmulczowałam, resztki trochę liści zostawiłam, bo nie wszystko na swoich rabatach sprzątałam, ponieważ tam takie mikroorganizmy mieszkają pod tymi liśćmi, pod tymi trawami, biedronki chociażby. To się wszystko chowa po to, by na wiosnę obudzić się i żyć w ogrodzie razem z tymi moimi bylinami, roślinami. Ważną rzeczą jest to, że ten nawóz granulowany, który w tej chwili wsypię ja po ogrodzie, podsypię te moje bylinki, moje rośliny, to pasuje on do wszystkich roślin. Czy to będą rośliny kwaśnolubne, czy to będą iglaki bądź drzewa owocowe. Każda roślina, każda bylina z tego nawozu będzie zadowolona. Zimowe czy grudniowe nawożenie ogrodu w tej chwili, podsypywanie bylin jest idealne o tej porze, kiedy nie mamy jeszcze śniegu, ziemia jest dość wilgotna i nawóz, czyli obornik granulowany, jest jednym z takich naprawdę idealnych nawozów na ten okres. Tu mam w ręku nawóz, który wcześniej rozsypałam, jest wilgotny, już pomalutku jego właściwości będą wsiąkały podczas deszczu, jeżeli nawet śnieg sypnie, to wszystko będzie wsiąkało w ziemię. A tutaj ten jest idealnie suchy, jeszcze nic nie ma na nim deszczu, ponieważ wyciągnięty jest z tego worka. I ta różnica jest taka, że warto rozsypać ten nawóz granulowany, czyli obornik, i tak jak ten tutaj, pomału on się rozłoży koło naszych bylin.
Teraz nabiorę ten nawóz do wiadra, by za chwilę to wszystko rozsypać po ogrodzie.
A więc mam gotowy nawóz. Teraz tylko pospaceruję i w niektóre miejsca po nawożę porozsypuję, czekając na wiosnę.
Grudniowe nawożenie granulowanym obornikiem bydlęcym, o ile ziemia nie jest zamarznięta, a tutaj akurat nie jest zamarznięta, jest bardzo korzystne dla ogrodu. To dobre rozwiązanie, zwłaszcza dla roślin wieloletnich, krzewów, drzew owocowych i rabat bylinowych. Ten obornik granulowany rozkłada się stopniowo. Zimą, gdy mikroorganizmy działają bardzo wolno, nawóz tak powiedzmy czeka w glebie, a wraz z ociepleniem i nadejściem wilgotnej wiosny zaczyna się jego rozkład, a składniki, które on posiada, trafiają do gleby dokładnie wtedy, gdy rośliny tego potrzebują. Tutaj mam kilka róż posadzonych, jakieś dzwonki i jakieś inne chyba wkopane wcześniej, tylko że już nie pamiętam, bylinki czy tam rośliny cebulowe. To wszystko zostanie właśnie tym nawozem zasilone, także rozsypuję to koło tych róż, to tak próbuję tym nawozem rozsypać, ale z lekka przysypuję tę ziemią, żeby powolutku te składniki w ziemię wsiąkały. Trzeba też wiedzieć, że obornik nie działa tylko jako nawóz, jest także polepszaczem gleby. A to zimowe nawożenie bardzo dużo pomaga. Pomaga zwiększyć pojemność taką wodną gleby, poprawia napowietrzenie, podnosi też zawartość próchnicy, którą gleba potrzebuje. No i najważniejsze, aktywuje mikroflorę glebową wiosną. A to wszystko jest potrzebne dla naszych roślin. To szczególnie ważne w glebach ciężkich i gliniastych. I u mnie tak troszeczkę taka ziemia właśnie jest. Taka lekko ciężka, trochę gliniasta. W związku z tym ten obornik jest wspaniały tutaj na mojej działce i dla moich roślin. To grudniowe nawożenie działa też jak zapas jedzenia na start sezonu dla tych naszych roślin. Jest azot, który uwolni się wczesną wiosną, fosfor wzmocni system korzeniowy, potas, który poprawi odporność na mróz i choroby. Rośliny od kwietnia rosną dużo szybciej, są silniejsze i mniej podatne wtedy na stres.
Obornik też zwiększa chłonność gleby. Wiosenny śnieg i deszcze są znacznie lepiej zatrzymywane, co ogranicza przesuszenie przy wiosennych wiatrach. Ten obornik granulowany jest łagodny w działaniu, a zimowe warunki dodatkowo ograniczają ryzyko przenawożenia, zasolenia gleby bądź uszkodzenia korzeni. Gdy ziemia jest miękka, tak jak tutaj jest taka mięciutka, nawóz ma kontakt z glebą, dzięki czemu część składników zaczyna się powoli integrować z podłożem. Na zamarzniętej glebie istnieje ryzyko spłukania nawozu wraz z roztopami. Kiedy ta ziemia jest wilgotna, tak jak w tej chwili mam w ogrodzie, to rozsypuję ten nawóz pod krzewy owocowe, pod drzewa owocowe, bo jest ich kilka, na rabaty bylinowe, pod róże, hortensje, piwonie, nawet na warzywnik, pod uprawy przyszłoroczne. I to jest dla mnie bardzo ważne. W związku z tym ten okres grudniowy jest idealny na zasilenie tych moich roślin na wiosnę, a to robię właśnie teraz, tym nawozem. Sporo zostawiłam roślin na rabatach, nie sprzątałam, ponieważ licząc na to, że deszcze, ewentualnie śnieg jeszcze pozwoli rozłożyć się tym moim roślinom. A nawet jak się nie rozłożą, czyli nie przegnije to wszystko, to te gałązki połamane, mimo że to brzydko wygląda, są pewną taką ochroną przed mrozem. Także posadzone cebule różnych kwiatów, żonkili, tulipanów i w ogóle innych roślinek, które tam w ziemi gdzieś tam zimują, zostają w ten sposób uchronione przed zimnem. A to jest najważniejsze w ogrodzie. Wiosną wszystko sprzątnę, a na teraz rozsypuję ten granulat, żeby zasilić to wszystko, żeby pięknie kwitło. Póki ziemia w tej chwili jest wilgotna, lekka taka, także mogę chodzić i cieszyć się tym, że rozsypię i dokarmię te swoje rośliny. A tu jest hortensja ogrodowa. I tutaj również koło tej hortensji, przez to, że rozsypany tu jest trochę trawy i liści, to lekko sprzątnę, poruszę tą ziemię, tak lekko zruszam ją i również nawiozę tym granulatem. Niedużo rozsypuję, ale zawsze garść dwie sypnę w koło, pozasypuję tutaj tą ziemią i niech się to powoli rozkłada.
Także również ta hortensja potrzebuje tego nawozu granulowanego. Ona z wiosną przepięknie zacznie puszczać młode liście, no i przede wszystkim kwitnie. I tak staram się robić co roku. Efekt jest po prostu te rośliny, te moje hortensje ogrodowe przepięknie kwitną. I o to chodzi w ogrodzie. Obok hortensji ogrodowej rośnie przepiękna hortensja kosmata, inaczej mówiąc omszona. Jest to krzew, który potrafi urosnąć do czterech metrów wysokości. Tu akurat tego nie mam, ale jest niezwykłą ozdobą w ogrodzie, przez co uwielbiam tą roślinę, no i trzeba ją też zasilić. A więc dostaje swoją dawkę y, obornika granulowanego. Ta roślina, czyli ta hortensja omszona, kocha również ten nawóz. I sprawdza mi się to. Także każdego roku w ten sposób postępuję z wiosną, czy tak jak teraz zimą, bo nie ma już tych takich zim, gdzie jest pełno śniegu i mrozu. Wykorzystuję każdą chwilę, żeby mieć czas na podsypanie i zasilenie tych moich bylin. Także staram się jeszcze łopatką podsy-, podsypać ten granulat ziemią, żeby było jak najwięcej wilgoci. A tu jest inne miejsce. Tu też się staram podsypać ten granulat. Zresztą po całym ogrodzie jest mnóstwo roślin, tak, tak samo i azalie i rododendrony, które również kochają ten obornik granulowany. Jest on idealny, tak jak wspomniałam, do wszystkich roślin i kwaśnolubnych, i nie tylko. Najważniejsze, żeby je dokarmić, także wykorzystuję każdą chwilę, każdy moment, żeby sypnąć tym granulatem pod te roślinki. Tu mamy klematisa, też potrzebuje dokarmienia, rozkłada się już tutaj, widać trawa, lekko liście są wilgotne. Ta wilgoć, która jest na tych liściach, na tej trawie, pozwala pomalutku rozłożyć się, a więc mam takie lekkie kompostowanie. Także łopatką również tutaj poruszam ziemię, no i sypnę nawozem. A kiedy przyjdzie wiosna, na pewno odwdzięczy mi się przepięknymi kwiatami. Ślicznie on tutaj kwitnie. Także moja praca, mój wysiłek, który tutaj w tej chwili się wkłada przy nawożeniu tych roślin, opłaca się. No i resztki posypię tymi liśćmi, resztką trawy. Niech to leży i czeka do wiosny. Naokoło tutaj, jak widzicie, mam taki bałagan zimowo-jesienny czy wiosenny. Różnie to można nazwać, ale każda z tych bylin potrzebuje nawozu, a więc również rozsypię to tak luźno, nie zawsze wszystko okopuję koło tych roślin. Tu są pozostawione funkie.
Też przegnije to wszystko. Także czekam, czekam i na wszystko mam czas. A więc bym powiedziała, aby do wiosny. Tutaj zobaczcie, te liście z funki też już się pomalutku rozkładają. A nawet jak się nie rozłożą, to wiem, że pod tymi liśćmi żyją mikroorganizmy, różne stworzonka, które są potrzebne w ogrodzie. Przyglądam się tym swoim roślinom i jednak widzę, że jeszcze muszę poczekać, żeby w ogóle ten ogród zasnął, czyli przyszykował się do zimy. Tutaj są listki lekko zmrożone, paproć gdzieś jeszcze tutaj w głębi jest taka zielona. No po prostu żyje ten ogród. Ledwo to dyszy wszystko, ale jednak jest ta zieleń. A więc do pracy. To jest hortensja ogrodowa, też ją tutaj lekko okopię. No i sypnę nawozem, czekając na wiosnę. Inne roślinki, jak chociażby tutaj obok rosnący świerk konika, też dostanie granulatu. Rozsypując tak nawóz po ogrodzie, zauważyłam zmianę na klematisie. A co? Zobaczcie, to są pąki, które dużo wcześniej, już w listopadzie, na początku listopada zaczął on kwitnąć, potem chwycił lekki przymrozek. One nie zesztywniały <laughs> właściwie, nie zgniły i wyglądają tak, bym powiedziała, świeżo. Byłabym zdziwiona, gdyby się te kwiatki otworzyły.
Moje ukochane byliny zostały zasilone, mimo że to jest grudzień. A w grudniu możemy jeszcze przy takiej pogodzie, kiedy ziemia nie jest zamarznięta, kiedy jest pulchna, możemy jeszcze dosadzić jakieś rośliny. Po prostu zrobić zakup, wkopać do ziemi, czy tam jakieś róże, po prostu inne byliny, które mają już taki dobry system korzeniowy, a nawet bym się pokusiła, żeby na przykład przesadzić jakieś tam roślinki, wykopać, nie uszkadzając oczywiście korzeni, i przenieść na inne miejsce. Nie ma teraz w tej chwili takich zim ostrych, więc sporo można zrobić w ogrodzie. Po prostu bawić się w przesadzanie, dosadzanie i dokarmianie naszych bylin, naszego <laughs> szczęścia ogrodowego, które tutaj mamy i cieszymy się z tych, tych naszych roślinek. A na wiosnę, no to będziemy niesamowicie zadowoleni, ponieważ one będą wszystkie dokarmione.
Jeżeli się filmik podobał, bardzo bym się z tego cieszyła. Proszę o subskrypcję, łapki w górę, no i komentarze. Dajcie znać, czy też pracujecie w ogrodzie właśnie w grudniu, czy może tak zasypało śniegiem, że nic nie da rady zrobić. Do zobaczenia i do usłyszenia.